Chciałbym Was, moi drodzy, zaprosić na nowy kanał, który sobie założyłem wczoraj. Też tematyka złomowa, ale typowo złomowa, plus recyklingi, bez żadnych jakichś tam yy, sarkazmów politycznych i tak dalej, i tak dalej. Tak jak to teraz było na moim kanale, misz masz, wszystko razem, co mnie bolało, żale wylewałem. A tam chcę taki typowo zrobić złomiarski kanał, zobaczyć, jak to wszystko pójdzie, bo ten mój kanał zwyczajny pięćdziesiąt został już chyba mega ocenzurowany przez YouTube, <laughs> przez niewygodne słowa polityczne i tak dalej. Także zobaczymy, co to będzie. Na razie nie ma tam żadnych treści. Jestem jeszcze w toku przemyśleń tego kanału, czy, czy w ogóle tam coś będę wrzucał, czy nie, czy wrzucę to wszystko w diabły i będę się bawił tym złomem bez nagrywania. Ale jeżeli ktoś ma chęć, ochotę wejść, wesprzeć, to podlinkuję oczywiście, także możecie coś zostawić. A jak się przegry-, przegryzę, prześpię z tym tematem, to może zacznę robić jakieś produkcje i tam będę wrzucać, a na kanał zwyczajny pięćdziesiąt to już tak <laughs> sporadycznie raczej. Ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. W razie co podlinkuję, jak ktoś ma ochotę, może przejść. Również zapraszam wszystkich hejterów, którzy mnie kochają i uwielbiają. <laughs> Także wbijajcie. Jak ja uwielbiam przybierać złom i wybierać takie szajstwo, otoczkę. Wiór inaczej, czy jak tam kto woli. No typowa kura. Dziobaj szukaj, dziobaj szukaj, typowa kura. Haha. Typowa kura, panie. A do tego deszczyk, to w dodatku zmokła kura. Czaskasz mi się tu, panie, do ucha, no. Panie. Co za szmelcówkę przywieźli. Pewnego razu też nam takiego bałaganu narobili. Ale co zrobić? Wrzucają wszystko do złomu, jak leci. Potem jest robota. Rytmy baciary lecą w tle. Czy coś na ten wzór. Może się YouTube'a nie, nie będzie czepać o prawa autorskie.
Nie robię tego w rękawiczkach, bo to jest takie mikroskopijne, że nie idzie tego złapać w rękawiczce. Spokojnie, nie uszkodzę sobie rączki. Już tyle lat to robię, że mógłbym to z zamkniętymi oczami robić. Nie? Mały? No. Czaskasz się tam, hałas robisz. To dopiero jest zabawy, żeby z otoczki wyrwać to, co oni sobie toczyli. Wytaczali coś z tego, nie wiem. Czy dla zabawy się bawili? Nie wiem. Pierścienie, aby ktoś chciał, mogę sprzedać na szyję, na nogę, na przedramię, na nadgarstek. Takie modne pierścienie. To nie, nie. Powiem wam, że mi się <laughs> nawet nie chce tego przebierać. No nie, przy piąteczku, w deszczową pogodę, nie chce się. <laughs> A ktoś ci powie, że co to tam złomowisko, wszystko idzie do jednego pieca. Może idzie do jednego pieca, ale najpierw trzeba to przesegregować na odpowiednie klasyfikacje, a potem sobie idzie. Na hutę, na odlewnię, wrzucają do pieca, dają jakąś surówkę, czy tam jak ten, żeby to wszystko ładnie wyważyć ze sobą, żeby wyszedł odpowiedni stop, czy tam jakoś tak. A, tak to jest, no. Robota musi być, panowie i panie. Dobra, bawię się z tym. Tu mamy jedną klasyfikację. Tu mamy drugą klasyfikację. A tu mamy jeszcze trzecią klasyfikację. I tak se to wszystko idzie osobno w swoich klasyfikacjach. Dlatego trzeba to wszystko ładnie posortować. Jakby to powiedział pewien bolec, Coco Jumbo i do przodu, nie? Nie? <laughs> Dobra, miłego weekendu, dniówka się kończy. Troszkę podmoczyło, ale jest. Jest humorzasto, bo już się dniówka kończy. <laughs> Dobra, do następnego. Do następnego, moi drodzy. Cześć, trzymajcie się.